Dziewczyna przyszła na rozmowę kwalifikacyjną cała ubrudzona błotem, a milioner dyrektor wybrał ją spośród stu kandydatów. To, co wydarzyło się potem, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Śrubokręt, wilgotny i zimny, wsunęła pod kołnierz przemokniętej bluzki, próbując zetrzeć błoto, które wsiąkło w każdą fałdę materiału. Lena Pak szła przez hol grupy Foster z ruchem ostrożnym, jakby każdy krok mógł sprawić, że posadzka z marmuru otworzy się pod jej stopami. W głowie dźwięczały jej jeszcze wspomnienia z ostatnich godzin. Drżące dłonie proszące o pomoc motocyklistów na ulicy Świdnickiej, zawstydzenie, gdy próbowała rozłożyć pogięty parasol, który bardziej przypominał złamany relikt niż przedmiot codziennego użytku, i głos matki przez telefon. Ten głos, który z każdym muszę zapłacić czynsz wbijał jej paznokcie w serce. A teraz, w tej chłodnej świątyni szkła i marmuru, otulona zapachem lakierowanego drewna i formaliny z nowych teczek, musiała udowodnić, że jej opowieść, choć bez certyfikatów i rekomendacji, ważyła więcej niż te lśniące dokumenty, które przeglądano przy recepcji. Ola Kowalska uniosła wzrok z nad tabletu, na którym pulsowały dzienne instrukcje. W sieni odbijały się echa obcasów, ciche rozmowy, szelest papierów i mechaniczny syk zamykających się drzwi windy. Jej spojrzenie, pełne zawahania, zatrzymało się na Lenie, jakby właśnie ujrzała zjawa. Czy może zbłąkaną bohaterkę z innej opowieści? Pani Pak? Zapytała cicho, prawie bez emocji. Rozmowa z panem Nowakiem. Lena skinęła głową. Ścisnęła rękojeść parasola, który wyglądał bardziej jak trofeum zdobyte w bitwie niż ochrona przed czymkolwiek. Tak, wchodzę. Te dwa słowa, ledwie wypowiedziane, przeszyły ją od środka. W tym momencie nie było miejsca na zawahanie. Gdy przekroczyła niewidzialną granicę między strefą ogólnodostępną a tą zarezerwowaną dla decydentów, czuła, jakby każdy centymetr podłogi krzyczał przeciwko jej obecności. Ale szła dalej. Ramiona proste, broda uniesiona, oczy czujne. Nie minęła nawet kilku metrów, kiedy z głębi korytarza wyłonił się Henryk Nowak. Trzymał w ręku błyszczący tablet, lecz przerwał przeglądanie dokumentów, żeby jej się przyjrzeć. A przyszła pani prosto z miejskiego spektaklu? Rzucił tonem, który balansował gdzieś między ciekawością a drwiną. Lena poczuła gorąco rozlewające się po karku. Zareagowała jednak z opanowaniem, w którym tlił się cień buntu.
Spotkało mnie dziś wszystko, co mogło, ale nadal stoję. Nowak zmrużył oczy, jakby próbował dostrzec, czy za jej słowami kryje się buta, czy raczej szczerość. Trudno było zgadnąć, czy się uśmiechnął, czy tylko przelotnie uniósł kącik ust. Zegarek na jego nadgarstku wydał pojedyncze kliknięcie. Sygnał? Ostrzeżenie? Winda zamknęła się za nimi z cichym westchnieniem. W jej wnętrzu Lena spoglądała na swoje odbicie. Błoto na kołnierzu, wilgotne pasma włosów, oczy otwarte szeroko, ale nie z przerażenia, z determinacji. Zastanawiała się, co takiego Nowak widzi w niej. Człowiek znany z chłodnych przemówień, twardych negocjacji, teraz patrzył na nią z czymś na granicy fascynacji. Czy to możliwe, że dostrzegł w niej coś znajomego? Własne demony? Drzwi windy otwarły się z szarpnięciem, które rozproszyło wszystkie myśli. Stanęła przed drzwiami sali konferencyjnej. Ciemne drewno, metalowa klamka, lśniąca, idealnie wypolerowana i tabliczka z nazwiskiem, które budziło respekt. Henryk Nowak. Każde uderzenie serca dudniło w jej uszach. Poprawiła pasek torebki na ramieniu, wzięła głęboki oddech i nacisnęła klamkę. Proszę usiąść, powiedział Henryk, nie odrywając wzroku od śladów błota na jej ubraniu. Tablet spoczywał przed nim na stole z ciemnego dębu. Proszę mi opowiedzieć o sobie. Lena dostrzegła zmarszczki wokół jego oczu. Nie były to ślady gniewu czy pogardy, raczej zmęczenia, może nawet współczucia. Zamiast chować się za formułkami, z których wyuczyła się przez ostatnie dni, wybrała prawdę. Głęboką, nieupiększoną. Mówiła o Lublinie, o kamienicy, w której dźwięk maszyny do szycia był tłem jej dzieciństwa. O matce, która szyła od rana do nocy, żeby spłacić kolejne raty. O pracach tymczasowych, które kończyły się szybciej niż się zaczynały. Każde słowo, które wypowiadała, było jak odsłonięcie nowej blizny. A Nowak milczał. Tylko patrzył, jakby chciał znaleźć w jej opowieści coś więcej niż fakty. Jakby szukał klucza. I właśnie wtedy, kiedy zapadła cisza tak głęboka, że dało się słyszeć pracę wentylatora, Lena poczuła to. Pierwszą zagadkę. Dlaczego spośród tylu kandydatów Nowak zaprosił właśnie ją? Dziewczynę, która przyszła przemoczona, ubłocona, bez złudzeń, ale z sercem, które nadal biło z siłą. Odpowiedź tkwiła gdzieś między jego pytaniem a jej odwagą, ale nie była jeszcze gotowa jej odkryć. Zza drzwi rozległo się pukanie. Jedno, precyzyjne, wyuczonym gestem. Henryk podniósł wzrok z nad tabletu, a Lena odwróciła się, wiedząc, że to nie był koniec rozmowy. To był dopiero początek.
Drzwi sali konferencyjnej jeszcze się nie domknęły, a Lena poczuła dreszcz. Nie z zimna, lecz z intuicji. Coś nie pasowało. Kroki przyspieszone, szepty niecierpliwe. I wtedy, z zakrętu korytarza, dosłownie wpadł na nią Janusz Nowicki. Jego twarz była śmiertelnie blada, a oddech nierówny, jakby przebiegł kilka pięter. Lena! Wyrzucił z siebie, nie próbując nawet ukryć paniki. Muzyka zniknęła, dekoracje niegotowe, światła źle ustawione, a strój modela z finału nie dotarł. Pokaz za piętnaście minut. Słowa wbijały się w nią jak igły. Przez ułamek sekundy żołądek zacisnął się jak pięść. W głowie usłyszała własny głos. To koniec. Przegrasz. Ale nie pozwoliła, by ten głos przejął kontrolę. Ugięła lekko kolana, wzięła głęboki oddech i podniosła głowę. Miała za sobą więcej niż deszcz i wyzwania. Miała siebie. Już się tym zajmuję, powiedziała niskim, pewnym tonem. Nie był to głos dziewczyny z Lublina, która rozklejała plakaty za kilka złotych. To był głos kobiety, która wkraczała do płonącego teatru i decydowała, że zostaje, by zagrać główną rolę. W tym właśnie momencie zza kurtyny technicznej wyłonił się Dawid Lewandowski. W jednej ręce trzymał tablet, a w drugiej nadgryziony baton czekoladowy. Z jego oczu biło napięcie, ale też coś innego. Zaufanie. Znalazłem winnego zamieszania, powiedział, podając jej czekoladę. Komunikacja wysłała zły plik, bez sprawdzenia. Musimy to posprzątać. Pomożesz? Lena przyjęła baton bez słowa, tylko skinęła głową. Ta drobna uprzejmość, odrobina słodyczy w środku katastrofy, była jak przypomnienie, że w chaosie można znaleźć sojuszników. Włączyła tablet. Jej palce zaczęły pracować z precyzją, jakiej sama po sobie się nie spodziewała. Slajdy do wymiany. Nazwy folderów nieczytelne. Motywy kolorystyczne rozjechane. Czas mijał. Nie mówiła nic, tylko działała. Zmieniał się rytm sali. Technicy zaczęli chodzić szybciej, światła pulsowały próbnie. Modelki poprawiały makijaż z nową energią. Dawid zawołał operatora projektora. Lena przycisnęła F pięć. Obraz pojawił się na ekranie. Idealnie zsynchronizowany z muzyką, która wróciła jak puls po omdleniu. Modele ruszyli na wybieg. Wszystko grało, a ona stała z tyłu, niedaleko kabiny technicznej, obserwując, jak bałagan, który zastała, zamienia się w sekwencję porządku. Na końcu sali, półprzezroczysty jak cień, stał Henryk Nowak. Ramiona skrzyżowane, twarz spokojna, ale w oczach błysk. Nie klaskał, nie kiwał głową, ale jego spojrzenie mówiło więcej niż jakakolwiek pochwała.
Po finale, kiedy publiczność wstała z miejsc, a światła gasły jedno po drugim, Bianka Markiewicz, ikona mody, kapryśna i wiecznie niedostępna, zbliżyła się do Leny i bez słowa objęła ją ramionami. Uratowałaś ten wieczór, wyszeptała, a jej głos zadrżał. Lena z sercem w gardle nie odpowiedziała nic, bo w tym uścisku nie chodziło o słowa. To była korona, którą ktoś wreszcie podał jej z szacunkiem. Po wszystkim, kiedy korytarze pustoszały, a technicy zbierali ostatnie kable, Henryk podszedł. Nie spieszył się. Zatrzymał się dwa kroki przed nią. Dłonie schowane w kieszeniach, spojrzenie bezpośrednie. Potrafisz nadać chaosowi rytm. Rzadki dar, powiedział spokojnie. Widziałem wielu ludzi na skraju paniki. Ty nie tylko się nie złamałaś, ty ich wyciągnęłaś. Każde słowo padało jak ciężka moneta. Nie był to komplement. To był akt uznania. Lena chciała mu odpowiedzieć, ale przez chwilę nie wiedziała jak. W końcu powiedziała, nie chodziło o ratowanie imprezy. Chciałam tylko, żeby to, co obiecano ludziom, się wydarzyło. Żeby nikt nie odszedł zawiedziony. Henryk skinął głową. Nie zaprzeczył. Nie zgodził się. Tylko słuchał. I wtedy pojawiło się coś więcej. Pytanie, które Lena czuła, choć jeszcze nie znała jego treści. Kim naprawdę miałaby być dla tej firmy? Asystentką? Organizatorką? Przypadkową bohaterką? A może czymś znacznie bardziej istotnym? To pytanie pozostało zawieszone w powietrzu. Bo zanim zdołała je wypowiedzieć, telefon Dawida zadźwięczał gwałtownie. W jego oczach pojawił się błysk szoku, gdy spojrzał na ekran. Podszedł do nich szybkim krokiem. Musicie to zobaczyć, powiedział, podając Lenie telefon. Na ekranie wyświetlił się trzydziestosekundowy filmik. Nagranie z kamery przy kwiaciarni obok grupy Foster. Lena z rozklekotanym parasolem, biegnąca przez ulicę, nagle oblana falą błota. Tytuł: Lena Pac kontra miejski tsunami. Wchodzi do Foster jak królowa. Już ponad trzysta tysięcy wyświetleń, dodał Dawid. Jest na TikToku, WhatsAppie, nawet na portalach informacyjnych. W Lenie coś się zapadło. To był początek nowego rozdziału. Następnego ranka Lena Pak weszła do siedziby grupy Foster niepewnym, ale stanowczym krokiem. Jej ciało niosło pamięć poprzedniego dnia. Zmęczenie, triumf. Ten krótki moment, gdy Bianka objęła ją z wdzięcznością i spojrzenie Henryka, które nie dało jej spokoju przez całą noc. Kiedy przekroczyła próg głównego korytarza, coś było inaczej. Zbyt cicho. Zbyt wiele spojrzeń, które nie chciały być oczywiste, ale i tak czuła je na karku.
Biurka były zajęte, lecz rozmowy milkły, gdy tylko się zbliżała. Gdy dotarła do swojego stanowiska, dostrzegła porozrzucane notatki, niedomknięty laptop i telefon niemal pulsujący ilością powiadomień. I wtedy, niemal biegiem, pojawił się Dawid. Jego oczy zdradzały niepokój pomieszany z czymś trudnym do określenia, ekscytacją, lękiem, może jedno i drugie. Musisz to zobaczyć, powiedział bez wstępów i położył swój telefon na biurku. Lena spojrzała na ekran. Trzydzieści sekund. Nagranie z monitoringu miejskiego. Ona, biegnąca przez chodnik, roztrzaskany parasol w dłoni, deszcz błota z kół samochodu rozbryzgujący się prosto na nią. Zatrzymana klatka w momencie, gdy mimo całej tej kompromitującej kąpieli wchodziła do grupy Foster z podniesioną głową. Tytuł: Lena Pac kontra miejski tsunami i tak wchodzi jak królowa. Już ponad trzysta tysięcy wyświetleń, powiedział Dawid. Jest wszędzie. TikTok, WhatsApp, nawet portale informacyjne zaczynają to komentować. Cisza. Wewnątrz niej samej zawrót głowy. W żołądku skurcz, jakby ktoś uderzył ją pięścią. Miała ochotę zniknąć. Zetrzeć to wszystko, usunąć każdą kopię, zakopać siebie głęboko pod anonimowością, o którą tak długo walczyła. Ale nie zrobiła tego. Usiadła. Nie jestem memem, powiedziała półgłosem. I nie pozwolę, by ktoś tak mnie widział. Jej głos był cichy, ale nieugięty. Coś się w niej przebudziło, coś surowego, jak stal. Później w gabinecie Henryka napięcie można było niemal dotknąć. Stał przy oknie, plecami do niej, patrząc na odbicie swojego profilu w szkle. Jakby szukał odpowiedzi u kogoś, kim był kiedyś. Zleciłem prawnikom podjęcie kroków, powiedział, nie odwracając się. Ale internet nie zapomina. Odwrócił się powoli. Jego twarz była nieruchoma, lecz w oczach czaiło się coś niespodziewanego, cień bezsilności. Człowiek, który zbudował imperium na precyzji i kontroli, teraz nie potrafił powstrzymać jednej wiralowej fali. Dziękuję, odpowiedziała Lena. Ale nie jestem ofiarą i nigdy nie chciałam być znana. Chcę po prostu być sobą i robić to, co umiem najlepiej. Henryk milczał. Skinął głową powoli, jakby każde słowo, które usłyszał, trafiało do niego z siłą ciosu. Może właśnie wtedy zrozumiał. Siła Leny nie polegała na wyrazistości, ale na odmowie grania według cudzych reguł. Kilka godzin później, gdy Lena porządkowała foldery i segregatory po ostatnim wydarzeniu, jej telefon zawibrował.
Numer wewnętrzny, nieoznaczony. Odebrała. Lena Pac, tu sekretariat Rady Nadzorczej. Proszę się stawić w audytorium. Natychmiast. Nie zadawano pytań, nie podawano powodu, ale już wiedziała. Audytorium było pełne. Garnitury, spinki, twarze bez emocji. Magdalena Zielińska, wysoka, chłodna, o oczach jak cięcie noża, wstała pierwsza. W ręku trzymała dokument. Raport. Mówiła spokojnie, ale ton głosu był lodowaty. Zgłoszono oficjalne zastrzeżenia dotyczące procesu rekrutacji oraz nadmiernej bliskości pomiędzy dyrekcją a nową asystentką. Nie padło jej imię, ale każdy wiedział, o kogo chodzi. Na czas postępowania zarząd rekomenduje tymczasowe odsunięcie prezesa Nowaka od obowiązków. W sali zapadła cisza, której nie przerwał nawet oddech. Lena poczuła, jak jej dłonie lekko drżą. Wiedziała, że to nie tylko moment prawdy dla Henryka, ale także dla niej samej. Wszelkie wysiłki, by udowodnić swoją wartość, mogły runąć w jednej decyzji. Po zebraniu, gdy wszyscy zbierali się do wyjścia, Henryk zbliżył się do niej. Bez pośpiechu, bez eskorty. Jest coś, co muszę ci powiedzieć, odezwał się. Żałuję, tylko tyle. Dwa słowa, ale wypowiedziane z takim ciężarem, jakby właśnie rozpadła się część jego świata. Lena spojrzała mu prosto w oczy. Widziała w nich nie dyrektora, nie prezesa, ale człowieka, zmęczonego, pękniętego. Nie chcę twojego żalu, odpowiedziała cicho, lecz pewnie. Chcę szacunku. Na to zapracowałam. Nie odpowiedział. Tylko skinął głową. W tym geście było więcej niż w wielu przemowach, które słyszała od początku swojej pracy. Wiedziała, że teraz wszystko się zmienia. Nie chodziło już o przetrwanie. Chodziło o wybór. Kim chce być, gdy każdy klik może zamienić jej twarz w ikonę albo karykaturę? Kim będzie, gdy cały system zacznie się jej przyglądać nie jako pionkowi, lecz graczowi? Na dnie tej sytuacji kryło się pytanie, które jeszcze nie padło, ale już drgało w powietrzu. Co zrobi Lena Pak, gdy otrzyma propozycję, która może zniszczyć lub uratować nie tylko jej przyszłość, ale całą strukturę grupy Foster? Po wszystkim, po burzy spojrzeń, zarzutów i decyzji wymuszonych przez cudze lęki, Lena Pak usiadła samotnie w kawiarnianym kącie przy Nowym Świecie. W dłoniach trzymała kartkę, wydrukowane słowa, które pisała tej samej nocy, w półmroku wynajmowanego mieszkania, gdy powietrze w jej pokoju było gęste od myśli. To nie była zwykła rezygnacja. To był manifest. Nie jestem ani tarczą, ani trofeum. Moja uczciwość waży więcej niż jakiekolwiek stanowisko.
Jej dłoń zadrżała, kiedy przesuwała palcem po podpisie. Serce biło mocno, jakby pytało: to już? Naprawdę? Nie spodziewała się, że właśnie wtedy Henryk wejdzie do kawiarni. Bez ostrzeżenia, bez sekretarki, bez swojej typowej aurory dystansu. Po prostu podszedł, odsunął krzesło i usiadł naprzeciw niej, jakby od zawsze to miejsce czekało właśnie na niego. Muszę, żebyś pojechała ze mną, powiedział prosto, patrząc gdzieś poza okno, gdzie szklane wieżowce odbijały odbite światło miasta, którego oboje już nie rozpoznawali tak samo. Lena uniosła brew. Słowa uderzyły jak fala. Nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego odłożyła dłoń na kartkę z wypowiedzeniem. Nie odsunęła jej, nie schowała, ale nie podpisała. Tylko jeśli jadę jako ja, nie jako twoja asystentka, nie jako tłumaczka chaosu. Jej głos był równy, pewny, lecz miękki od wątpliwości, które jeszcze w niej drzemały. Henryk spojrzał jej w oczy. I pierwszy raz, od kiedy go poznała, jego spojrzenie nie było ciężarem, tylko zaproszeniem. Jako partnerka, zamilkł, jakby szukał właściwego słowa. Jako ktoś, kto wie, co znaczy nie mieć już żadnych schematów do naśladowania i wciąż nie odejść. W jej głowie wróciły obrazy. Ta pierwsza rozmowa. Pokaz mody. Bianka ściskająca ją jak kotwicę. Filmik z błotem i wirusowym śmiechem. A potem cisza. Cisza, w której musiała sama zbudować siebie od nowa. Zgodziła się. Nie dlatego, że ufała Henrykowi bez zastrzeżeń, ale dlatego, że ufała sobie. Pociąg do Paryża sunął przez granice i myśli. Każdy kilometr oddzielał ją od grupy Foster, a zbliżał do czegoś, czego nie znała. Świata, w którym nie musiała grać roli. Przez szybę patrzyła na znikające za horyzontem miasta i pytała samą siebie, czy można zacząć od nowa bez zamykania drzwi za sobą? Nad Sekwaną wśród śmiechu dzieci, zapachu kakao i rozmów na ławkach Henryk wyglądał inaczej. Bez garnituru, bez zegarka, który mierzył każdą minutę jego życia. Usiadł obok niej z filiżanką w dłoni i ciszą, która nie była niezręczna. Dlaczego się zgodziłaś? Zapytał cicho, z taką intymnością, jakby bał się odpowiedzi. Lena odwróciła się ku rzece. Na wodzie grało złoto popołudnia, a nad nią wirowały myśli. Jej głos był spokojny, ale każde słowo brzmiało jak zamknięcie klamry, która długo była otwarta.
Bo kiedy odmówiłam stanowiska, odzyskałam prawo do wyboru. A potem wybrałam ciebie. Nie było fajerwerków, nie było oklasków. Ale między nimi zapanowała cisza, która mówiła wszystko. Paryż był tylko chwilą, ale znaczącą, symbolem, dowodem, że można się podnieść bez gniewu, że można wybaczyć, nie zapominając. Po powrocie do Warszawy świat wcale nie był gotów ich przyjąć z otwartymi ramionami. Powrót Henryka do zarządu odbył się w napięciu. Rada nadzorcza nie skomentowała niczego publicznie, lecz spojrzenia w korytarzach były bardziej uważne. Przestał siadać na końcu stołu. Wybrał krzesło, które wcześniej należało do Leny. Jakby mówił światu: nie zapomnę. Lena nie wróciła na swoje dawne miejsce. Nie mogła. Zamiast tego założyła bloga. Przewodnik po dorosłości. Tak go nazwała. Nie był o poradach. Był o życiu. O porażkach, w które wchodzi się z otwartymi oczami. O sukcesach, które smakują jak chleb po głodzie. Każdy wpis był jak oddech. Każda historia była jak cegła w nowym fundamencie. Ludzie pisali. Dzielili się. W komentarzach odnajdywała wersję siebie. Poranione, pełne odwagi, nieidealne. Pewnego popołudnia, w tej samej recepcyjnej kawiarni, Henryk usiadł obok niej. Ona pisała właśnie kolejny tekst. Nad czym teraz pracujesz? Zapytał, zaglądając na ekran. Lena nie zamknęła laptopa. Nie ukryła. Odwróciła się do niego z uśmiechem. Pisze o ludziach, którzy nauczyli się upadać i wstawać, ale którzy w końcu zrozumieli, że najważniejsze jest, z kim idziesz dalej. I wtedy pojęła. Historia nie kończyła się tu. Nie kończyła się nawet w Paryżu ani w pokoju zarządu. Bo największa tajemnica tej podróży była taka, że nie chodziło o koniec. Chodziło o początek. Między błotem a marmurem, między memem a decyzją, Lena Pac odnalazła nie tylko siebie. Odnalazła człowieka, który potrafił z nią upaść i podnieść się razem. I choć nie wiedziała, co przyniesie jutro, była gotowa. Bo najważniejsze już miała – swoją wolność i kogoś, z kim warto było ją dzielić.